Witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj mam dla Was świetny przepis na wędzony ser żółty z dodatkami. Ja używam do tego yy, przepisu sera sklepowego. Kupuję sobie takie gotowe paczki po dwieście pięćdziesiąt gram yy, mozzarelli albo yy, czerwonego cheddara z mozzarellą. I u mnie taka jedna paczka to będzie jedna kulka sera. On już jest tarty, bo i tak do tego przepisu trzeba użyć tartego sera, dlatego że będziemy dodawać dodatki. Można, możecie da, dać co tylko Wam się podoba. Ja robię zawsze jeden z orzechami, drugi robię z suszonym pomidorem, a trzeci robię z żurawiną. Co będzie potrzebne z przyborów. Słuchajcie, przędza wędliniarska, siatka, żeby ten ser później yy, uformować. Ta siatka nadaje mu takiej fajnej struktury, bo oczywiście on będzie wędzony. No i gwóźdź programu, słuchajcie, yy, folia celulozowa do wędzenia. Bo co i jak będziemy robić? Taką paczkę, ja Wam pokażę jeden, będę mówił i będę robił i zobaczycie, zobaczycie sami. Taki, taka porada, ten ser nie może być od razu z lodówki, bo on się nie będzie kleił. Zobaczcie, a taki, jak już postał lekko w temperaturze pokojowej, to on już nabrał sobie takiej swojej konsystencji i on będzie się nadawał, bo musimy zrobić z niego, ulepić taką, taką kulkę. Także co, słuchajcie, yy, taką paczkę sera ja dodaję do miski. Na początku można go jeszcze tak, żeby był luźniejszy. I zrobimy pierwszy z żurawiną. Słuchajcie, ja daję żurawiny na oko, a dla Was specjalnie yy, zważyłem. Jest to trzydzieści gram na paczkę dwieście pięćdziesiąt gram. Słuchajcie, trzeba po prostu to wymieszać i uformować z tego kulkę. Zobaczcie. Taką kulkę. Jakby on był prosto z lodówki. Tu trochę zostało jeszcze, będziemy dokładać. Jakby on był prosto z lodówki, to by się Wam po prostu nie skleił. Tak to jest ładnie sklejone.
O. I zobaczcie, mamy taką piękną kuleczkę sera żółtego. Co teraz? Słuchajcie, bierzemy tą folię, w tą stronę sobie weźmiemy i musimy to ładnie sobie zawinąć i zrobić taki cukiereczek. Bez powietrza, żeby było. Nawet sobie tak zawinąć. O, super. Widzicie? I teraz będzie trudniejsze, bo musimy sobie to zawiązać. Ja tu mam naszykowaną przędzę. Po prostu, słuchajcie, zawiązujemy na końcach, żeby nam się to po prostu nie odwiązało. Tak. Można z drugiej poprawić, poprawić i wiążemy. No co jest? Ok. Zawiązany. Tu mam nożyczki. Słuchajcie, obetniemy sobie to na bok, to na bok i zobaczcie. Uformowała nam się taka super kuleczka. Tak naprawdę można by ją samą powiesić w wędzarni, ale wiecie co, jak jest w siatce, to potem jak wyjmiecie to z tego, to jest taka fajna struktura tej siatki na serze. Także co? Zapakujemy sobie w siateczkę. Standardowe wiązanie, tak jak zawsze to robimy. Końcówkę naciągamy. Można nawet przewiązać raz. I co? Przekładamy. O, rozwiąże mi się. Za słabo było związane. Poprawimy. Trzeba troszeczkę wyciągnąć. Tu się siateczka zrobi. I przewiążemy sobie z dwa razy, żeby już się nie rozwiązało. Cyk. I zakładamy tą siateczkę. Mamy tutaj tak.
Odcinamy i ściągamy z drugiej strony. I słuchajcie, albo nawet sobie mogę zawiązać, żeby dla pewności się nic nie odwiązało. Cyk. I słuchajcie, mamy. I teraz to takie coś wieszamy na haczyk i to wędruje do rozgrzanej wędzarni. Będziemy to robić tak samo jak wędliny, w tym samym trybie, czyli pół godzinki najpierw sobie powisi w temperaturze czterdzieści czterdzieści pięć stopni, żeby ten serek nam się troszeczkę ogrzał, żeby no, był trochę cieplejszy, żeby ten dym łatwiej nam tu penetrował, a potem normalnie włączymy pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt stopni yy, i będziemy wędzić około dwóch i pół do trzech godzin. Także co? Myślę, że ja sobie teraz spakuję yy, dwa kolejne i pokażę Wam, jak to sobie wisi w wędzarni. No i jesteśmy przy naszej wędzarni. Zobaczymy, co to tam się robi. Zobaczcie. Super, super mięciutkie. Ładnie już kolorku nabierają. Jeszcze myślę godzinka i będziemy studzić.
Nasze serki są już gotowe. Zobaczcie, jak pięknie, pięknie się uwędziły, jak super wyglądają. Yy, słuchajcie, wędziły się dokładnie trzy i pół godziny. Tylko dlatego, że tak mi starczyło zasypu zrębek w dymogeneratorze i nie chciałem tego po prostu gasić i ich wyrzucać, albo żeby się paliło na darmo. Także wisiały sobie o pół godziny dłużej. Co później? Słuchajcie, później yy, poszło to do lodówki na całą noc w cztery stopnie, żeby się to dobrze schłodziło, żeby to się zwarło, żeby ta konsystencja była twarda. Także co? Teraz jedynie rozpakujemy sobie sztukę i zobaczymy, jak to w środku wygląda w przekroju. To co? Weźmy sobie może mm, mozzarellę z żurawiną. Te sobie na razie odłożymy na bok. Tak. I rozkroimy sobie, odkroimy mu dupkę. Zobaczcie, jak super yy, wygląda.
Folię oczywiście trzeba ściągnąć. Widzicie? O to mówiłem właśnie mm, siatkę, czemu zakładać siatkę, bo ta struktura mi się bardzo podoba. Także co? Spróbujemy sobie tego teraz serka z żurawinką. Ukroimy może jeszcze plasterek. O. Tak się prezentuje. To co? Smacznego! Mm. Słuchajcie, rewelacja. Ja chyba najbardziej właśnie lubię tą opcję z żurawiną. Co Wam jeszcze powiem? Także ta temperatura w wędzarni i czas odpowiedni jest wysoki, yy, ważny, żeby właśnie yy, ta konsystencja, żeby on się cały ten ser skleił yy, w środku. Smakiem przypomina troszkę oscypka. To jest po prostu mm, rewelacja. Słuchajcie, bez przedłużania, dziękuję, że obejrzałeś do, do tego momentu, jeżeli obejrzałeś. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, tu masz w lewym dolnym rogu masz yy, guziczek, możesz subskrybować, będzie nam bardzo miło. Będziemy wiedzieć, że filmy docierają do większej mm, liczby osób. Także co? Aha, słuchajcie, niekoniecznie musicie używać mozzarelli czy cheddara. Możecie użyć każdego innego sera, mm, waszego ulubionego. Mm. Także w sumie dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Cześć!